Wideo, które właśnie oglądasz, pochodzi z mojego kursu Ścieżka programisty w chmurze A W S. W tym kursie nauczę Cię, jak ze zwykłego programisty zostać cloud developerem potrafiącym wykorzystać wszystkie korzyści, jakie daje nam chmura publiczna. Wejdź na kursy cloud łamane przez programista, aby dowiedzieć się więcej. W poprzednich dwóch wideo utworzyliśmy obiekt lambdy po stronie A W S-a, jak również utworzyliśmy przykładowy kod na bazie szablonu. W tym wideo pokażę Ci, w jaki sposób opublikować ten kod, czyli krótko mówiąc skompilować go, zrobić odpowiednią paczkę, a następnie wysłać go do środowiska A W S Lambda po to, aby móc go wykonać. Pierwszym krokiem do publikacji jest skompilowanie naszego projektu oraz wywołanie opcji Publish na narzędziu dot net. Aby to zadziałało, musimy przejść do naszego katalogu z lambdą, czyli S R C lambda test. Dla przypomnienia mamy tutaj function C S, który jest, implementuje nasz kod funkcji, jak również dodatkowe rzeczy związane z projektem samym w dotnecie. W tym momencie wywołuję opcję dotnet publish, która po pierwsze skompiluje mój kod, oczywiście przywróci jakieś pakiety nugetowe, jak również utworzy nam paczkę do publikacji, która będzie się mieściła dokładnie w tym katalogu. Jak widzisz, ten katalog został utworzony, tutaj bin. Ja sobie przejdę do niego do środka, następnie debug, dotnet core app i publish. I jeżeli sobie obejrzymy ten katalog w tym momencie, to jak widzisz, mamy tutaj zależności dla naszej lambdy, jak również D L L-ki związane z naszym kodem. Tak utworzone pliki musimy zzipować, wywołując komendę zip, na przykład lambda zip i podając wszystkie pliki, które są w tym katalogu. Wynikiem tej operacji jest utworzenie zipa zawierającego wszystkie pliki. Następnym krokiem jest przesłanie tego pliku zip przez konsolę A W S-a do środowiska A W S Lambda. Ponieważ ja działam w tym momencie w środowisku Windows Subsystem for Linux, muszę mój plik przenieść do Windowsa, załóżmy do M N T C Users Luktom Desktop, czyli na mój pulpit. Lambda została poprawnie przeniesiona i jest dostępna w tym momencie na moim pulpicie, o tutaj. Przechodzę do konsoli A W S-a, gdzie w jednym z poprzednich wideo utworzyłem moją testową lambdę, a następnie przechodzę do sekcji Code Source i klikam na Upload Zip File. Wybieram mój plik zipa, a następnie wybieram moją lambdę. Klikam na Save i w tym momencie moja lambda jest poprawnie przesłana do środowiska A W S Lambda i będę mógł ją wykonać. Aby takie wykonanie mogło się powieść, muszę jeszcze ustawić jeden parametr, a mianowicie nasz handler. Przejeżdżam tutaj niżej do Runtime Settings i klikam na Edit. Jak widzisz, tutaj mam możliwość określenia handlera. Domyślny handler tworzony przez A W S-a nie jest poprawny i nie jest zgodny z tym szablonem, którego używamy. Dlatego jeżeli pamiętasz, że pokazywałem Ci tutaj plik A W S Lambda Tools Defaults, możemy z tego pliku w łatwy sposób odczytać, jaki handler właściwie powinniśmy wpisać do pola handler w ramach środowiska A W S Lambda. Ten handler jest dostępny tutaj w ramach property Function Handler. Wystarczy, że sobie go skopiuję Przejdę do konsoli i użyję mojego customowego handlera, który jest zgodny z nazewnictwem czy to klasy, czy też funkcji, którą implementuję w tej klasie. Zapisujemy zmiany i w tym momencie będziemy gotowi do wywołania naszej lambdy i to wywołanie się powiedzie. W jaki sposób to zrobić? To pokażę Ci już na następnym wideo, do którego Cię serdecznie zapraszam.